Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o praktyce, która potrafi niesamowicie wyciszyć umysł, uspokoić nas, ukoić, a przede wszystkim zajrzeć w siebie pod całą tą płaszczyznę myśli, które cały czas nam latają po głowie. To jak codzienne mycie duszy. Każdy z tych pięciu dźwięków oczyszcza jedną z pięciu głównych czakr. Dźwięk A oczyszcza przestrzeń tutaj odpowiedzialną za nadświadomość. Dźwięk OM oczyszcza tą czakrę odpowiedzialną za komunikację. Dźwięk Hung oczyszcza tą przestrzeń odpowiedzialną za emocje, za relacje. Dźwięk Ram oczyszcza przestrzeń pod pępkiem, która jest odpowiedzialna za nasze siły życiowe, a dźwięk Dza oczyszcza przestrzeń między naszym odbytem a organami płciowymi, która jest odpowiedzialna na przykład za kreatywność, ale też poczucie bezpieczeństwa. Jak praktykujemy? Siadamy sobie, tak jak do medytacji, zapalamy świecę, tworzymy fajną przestrzeń, a następnie przez 15-20 minut praktykujemy. Dzielimy sobie ten czas na 5, czyli jeśli mamy 20 minut, każdą sylabę śpiewamy 4 minuty. Możemy sobie ustawić jakiś timer, żeby nasz mózg nie zajmował się tym, czy już mamy zmieniać tę kolejną sylabę, czy nie. Śpiewamy w ten sposób, że kiedy wydajemy dany dźwięk, staramy się odczuć wibrację jego, koncentrujemy się na danym miejscu powiązanym z daną czakrą. Czyli jeśli śpiewamy A, to koncentrujemy się na czubku głowy. To, co jest piękne, to stan po tej praktyce. Myśli znikają, jesteśmy bliżej siebie, jesteśmy spokojniejsi. Sprawdźcie, jak to działa.